Witam, ja jestem Orzeł. Ze mną będzie grał Zdzichur.
A ja...
Przywitaj się.
No cześć.
I będziemy tworzyć serię multiplayer Survival. Dobra, na początek zaczniemy rąbać drzewo łapą.
Ja tam mam.
Dobra.
Ja tam mam drzewo.
Okej.
Ile masz drzewa?
5.
Ja 4.
Zobacz, ile owiec.
Daj, ja te laseczki zgarnę, a ty idź rąb drzewo. No idź rąb drzewo, ja ich tutaj wszystkich
Okej.
wykatrupię.
To zbierz jeszcze 4 wełny.
Bo mam już dwie,
Ja też mam dwie.
ale kolorowe. Ale to nic.
To co?
Ja mam 3. Mam 4. Piąta teraz będzie chyba.
Okej.
Dobra, mam 5 wełny, a ty?
Ja mam dwie.
Dobra. O. Czekaj, świnie zabiję. O, mięsko jest.
Dobra.
Jedno.
Ile masz drewna?
Drewna mam, desek mam 16, bo już przerobiłem.
Dobra.
Idę rąbać drewno jeszcze.
Dobra.
5 zł kubek.
Czy to była twoja siostra?
Nie?
Jest.
Dobra, jest, czekaj, idź.
Powiedz, żeby się przywitała.
Martyna, przywitaj się. Tutaj z YouTube'em. Mów, dalej.
Żoł?
Nie, mów.
Siema, siema! Zaprogramujemy dziś disco polo.
Dobra, to był taki fail, ale to się wytnie.
No pewnie, to się wytnie.
Dobra, gdzie ty jesteś? Cicho, bądź cicho.
Tu i tam.
Gdzie ty jesteś? No ale gdzie, bo cię nie widzę.
Czekaj.
Obróć.
A tu widzę cię.
Nie chcę ci nic mówić, ale znalazłem glinę i ośmiornicę.
Co znalazłeś?
Glinę i ośmiornicę.
No wiem, glinę już widziałem wcześniej. Ja idę po ośmiornicę. Gdzie ona jest?
Okej.
Gdzie ta ośmiornica? A tam. Chodź, laseczko.
Dużo tej gliny.
Oj.
No i dużo tych ośmiornic.
No.
Czemu ty je zabijasz? A czemu?
Cicho bądź, Martin. Kurde, dednąć jej nie mogę. O, dała mi jedno, suka. Dać więcej. Chodź, chodź, chodź. Dwa, masz dwa. Je, trzy.
Zrób crafting table.
Dobra, czekaj. Dobra, mam. O kurde, już tracę powietrze. O, dobra. Robię, szefie.
Też ruchaj mnie.
Dobra, ja już mam.
Dobra, ja widzę jeszcze więcej gliny.
To idź po glinę.
Mam ci zabrać?
Zaraz zrobię prowizoryczną chatkę.
Chcesz na loda?
No dobra, to rób. Ja idę za tobą. Crafting table.
Box.
Nie bij!
Sorry.
To wytyfy. Dobra. O, czekaj. Musiałem wstać, bo krzywo siedzę. Mam 21 glinaty.
Ja mam 3 staki.
3 staki.
Tak.
Wytyfy. 3 staki, no to mamy na bardzo sporo tego cegieł. Ale dobra, to jest na razie mniej ważne. Trzeba znaleźć ten.
Znaczy nie szukaj, ja zrobię prowizoryczną chatkę.
To. Czego?
No chatkę, żebyśmy mieszkali, nie? Bo ja mam drewna sporo nawet i zrobię taką malutką.
Ja mam 32 drewna. A ty?
Ja mam 23 nieprzerobionego i 5 nieprzerobionego.
Tak. A to ja się tutaj pozbieram.
Dobra.
Dobra, to ja już będę robił prowizoryczną chatkę.
To ja sobie trochę drewna. Zrobić narzędzia.
Nie, na razie nie.
To ja zrobię, bo się w ziemię wkopię i ten.
O, znalazłem miejsce dobre.
Zrobię tak jakby kopanie, którą zrobię łopatę. Kilo w sobie. Żeby było fajnie. Crafting table. Bo już połowa dnia. To żeby powiedzieć, niedługo będzie ten, noc. Gdzie trzymamy? Gdzie jesteś? To załóżmy, że ja się gdzieś tu wkopać. To ja się tu wkopię. Węgiel. A ci co mówię, żelazo znalazłem.
Okej. Okej.
To bardzo sporo. A minus jest w tym, że nie mam kamiennego kilofa, ale zaraz będę miał.
To później się zrobi.
Już mam 4 cobblestone'a. Jest. Dobra, już robię tego kamiennego kilofa.
Możesz mi dać drewno.
Dobra. Okej. O, ale fajna chatka. Masz, Złapiesz? Teraz. Dobra, ja ci tutaj rzuciłem.
Okej.
Orzeł. Kurde, gdzie to kopałem? To kamienny, wow, ile tego. Coś dobry początek mamy. Bo od razu tyle żelaza.
Zaraz wracam.
Dobra, mam ten. 15 żelaza. Weź szybko wracaj, bo jest... Noc się robi. Wiesz? Mamy węgla. Jest problem.
Ciszej mów. Ciszej mów.
Jest problem.
Ciszej mów.
Dobra. Dobra. Węgla nie mamy.
Kij z węglem.
Dobra, robię. A dobra, ty zrób. Ja już robię. Ale potworki będą się respić. Czekaj, zrobię łóżko nam.
Dzięki.
Czy jeszcze tylko jedno łóżko zrobię, bo nie mam...
Ja mam dwa wełny.
Dwa drewna masz?
Mam.
Coś mi bije.
Sorry.
Podaj. Dam zrobić ci. O fuck. Nie będzie drugiego łóżka.
Czemu?
No bo mam tylko dwie wełny.
Ja mam jeszcze dwie.
To daj. Jedną. Położyłem tutaj, masz.
Okej.
Połóż gdzie, no połóż tutaj ci, posuń się, posuń się. Dobra, idź spać. Ja będę z kilofem tu. Gdzie położyłeś się?
Nie, ja sobie miecze robię.
To zrób mi też, jak możesz. Albo nie, ja sam sobie zrobię, bo mam. A z czego robisz? Bo ja z kamienia.
Ja z drewna, bo nie mam nic innego.
Dobra, idziemy spać. Są jakieś moby?
Nie. Ja idę drewno na szybkie.
Są.
Ej, jest creeper, creeper! Ej, uwaga, creeper!
Pitalaj! Uciekaj stąd! Bo ci rozniesie. Rozniesie.
Dobra, idziemy spać.
Fuck. O fuck, dobra.
Spać idziemy, dawaj.
Mam nadzieję, że się nic nie zrespi, nie? Ja nic się nie zrespiło.
Jest. Uff. Dobra.
Jaki fuks.
Dobra.
Dobra, wychodzimy. O. Widzę na początku.
Zdzichur. Zdzichur.
O fuck!
Ała.
Ale fajnie, w podomku.
Zdzichur.
Co?
Ja myślę, że na razie skończymy ten odcinek.
No.
Jak to mówił JJ, komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek.
No to na razie.
Zapraszam na następny odcinek.
Cześć.
Na razie.